E, według mnie działać i w ogóle. Ech, no cóż, akurat w- wypierze się, nie, nie mam pojęcia, pewne, pewnie znowu będę mieć errory jakieś czy coś. Ech, teraz będzie anim... Animce te, mm, te swoje, wiecie. O właśnie. Jak dobrze, że mam YouTube channel pod swoim... Pod ręką, o! Pięknie, kopiuj pokaż... Yy... Kopiuj z ag- O, to kopiuj adres odnośnika. No, G T A pięć za darmo na Epic Games. A wezmę sobie. Epic Games. Dobra, skoro jeszcze na live nie... Na, na, do live'a nie wbił, no nie jeszcze. Jeszcze nikt nie wbił, to sobie zabiorę Epic Games, ale pewnie ktoś wbije, ponieważ jestem takim śmieciem, że sobie spinguję everyone i w ogóle. Eee... Czekaj, o. Everyone zjebanie. Niwe robię pewnie znowu mi wyjebie. Jeśli wpiszę wyje, wyjebie Procka. I, i, i pięknie, i, i tak się rozmawia, no. Nie rozumiem, o co wam chodzi. O, witaj Ma- Michael Myers. E, to co u ciebie? O, widać, że mam jakiegoś widza na czacie czy coś. Ach, piękne. Kiedyś było piękne. No, za pięć minut będę, e, będę już streamował. Na razie to muszę, nie wiem, coś porobić czy coś. O, kaka. Jakie to jest piękne, że ktoś się mną interesuje, to jest świetne po prostu. Dobra, hmm, chyba będę streamować Apexa, jeżeli się nie mylę. E, no, i będzie fajnie. O, gdzie się, gdzie się do, donaty... Słuchaj, ja sam nawet nie wiem, gdzie się donaty wysyła. Znaczy, za niedługo będę mieć kartę kredytową, ale... S- słuchaj, nie wymagam tutaj, e, jak się to nazywa? Nie wymagam tutaj pieniędzy, o. Wie, wiem, że pieniądze to jest fajna rzecz, wiecie, wydaje, wydaje się i w ogóle i można za to kupić jakieś rzeczy, ale nie, nie wiem, nie wiem.
Mm. Ach, kocham, kocham Apexa. Jak, no kurwa mać kolejny. E, ja, ja, słuchaj, ja sam nawet nie wiem, jak się donaty wysyła. Znaczy, będzie opcja chyba donate'ów. Nie, nie jestem pewien. Pro, proszę mnie na razie zostawić z tymi donatami, bo nie, nie chcę waszych pieniędzy na razie. O. No i będziemy grać w, w Apex Legends, bo haha, haha, heheszki. E, jak to się robi? O, pięknie ładuje mi. Na razie to mi do... Nie, nie, nie. Ja podziękuję z, z jakichś tipów czy coś. Słuchaj, jak będę mieć kartę kredytową Euruś, to, to może, to może, nie jestem pewien. Po prostu na razie nie chcę pieniędzy. Wiesz co, ale tak szczerze to albo, albo się przerzucę na Twitcha, albo... E, albo nie wiem. Je- jeszcze nie wiem. O, ktoś gra w Apexa. Dobra. O, laguje mi, pewnie mi procesor wyjebie. O. Nie wyjebało mi procesor, zajebiście. Czuję się wypełniony. Eee... O, wykryte pominięte klatki, zajebiście. To nie wiem. Ech. O Jezus Maria, czterech widzów w czacie. Kurde. Z... Znaczy nie, akurat cieszę się z takiego osiągnięcia. Widać, że jestem sławny, albo po prostu spingowałem wszystkich i jestem denerwującym ścierwem. I sam nie wiem. Ech, jak mi Octane'a zabierzesz, zabiję cię. O, nie zabrał.
Przygotujcie się. To nie będzie spacerek.
Dobra, to wezmę.
Nie przestanę, bo nie umiem.
Mm. Nie wiem, jak wam poszedł dzień, bo chcę z... po prostu za...
Pora wykopać trochę złota.
Chcę zachować ten czat żywy, więc jak wam poszedł dzień? Czy, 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 czy coś. A, i czy mnie buguje, właśnie.
Oto twój czempion.
Dobra. Gościu dropa, ja tutaj ustawienia chcę. Pogrzebię.
Podoba mi się to miejsce. Przyjęłam.
Tutaj. Hmm. A, i właśnie, e, czy ja mam jakieś bugi, czy coś, czy e, ciężko mnie zrozumieć, nie wiem.
To na bank dobre miejsce. Kobieca intuicja.
Pamiętajcie, skupiamy się na nagrodzie.
Albo nie, wezmę tutaj. No właśnie zauważyłem. Dzięki za protipa. Eee, I pan Paweł. I pan Paweł jeszcze większy. O, i mogę się już klepać. No ty śmieciu, idioto. Chodź tutaj. Kurna, nie lu... Idioto. Ja rozumiem, że lubić być... Kurna. Nie. Nie pozwalam. Się. O, ale lag. Ale lag, ale lag. Ja pierdolę. Nie mam szans. Procesor mi się grzeje. J D. Mmm, dziewięćdziesiąt pominiętych klatek.
Załatwię to. Osłony działają. czterdzieści pięć sekund. Pierścień nie jest blisko.
No i wreszcie mu... Wreszcie mam jakieś normalne kurna bronie. Znaczy... Amunicję normalną.
Kurde, ale mi procesor grzeje właśnie. Hm. Słabo, słabo.
Kontakt z przeciwnikiem.
O, widzę. Uuu, pij, pij mi się.
Przecież nie mogłam zostawić tylu skarbów. Bateria osłony.
Chyba muszę coś zrobić. Mm, a, powinno być chyba spoko. Dobra.